O.
Długo będziesz jeszcze to śniadanie robił?
Hej, odpimpaj się. Jeszcze nie mam pomysłu, dopiero łapię wenę.
Łapię wenę? Łapać to ryby można, a nie wenę. Co to jest ta wena zresztą? Gówno mnie obchodzi, no. Godzinę czasu chodzisz w kółko w tą i z powrotem i... A ja głodny ciągle, w brzuchu mi burczy. Szkoda, że tu Rycha nie ma. Już zaczynam tęsknić za nim. Rychu to w sekundę śniadanie wymyślał.
Pff, w sekundę. Bo co to za sztuka wypić pół litra miętówki na śniadanie? Też bym w sekundę wymyślił.
No właśnie, młody, jesteś za młody i za głupi jeszcze, żeby to zrozumieć. A jeszcze kawy do tego się człowiek napił. Człowieku, łopaty nie trzeba było, chujem żem ziemię wywracał. Tyle miałem energii. A ty co tam jakiś kur... kurczak, ryż, kanapki, chuj wie co. Ech.
Bo ja jeszcze nie jestem zdegenerowym budowlańcem jak wy, tylko normalnym chłopakiem. I sobie zjem o kurczaka.
W dupę sobie młody tego kurczaka wsadź. Chuj jesteś, nie kucharz. Pierdolę, idę do monopolowego. A ty widzę, że w ogóle ci zaczęło pierdolić od internetu. Już tylko wpierdalasz tę kapustę, sałatę, masz ci kurwa... O, banana, opierdol.
Hej, no nie denerwuj się, przecież się staram, co? A co ty się tak nagle zdenerwowałeś mocno na mnie?
A bo kurwa już no. Za szwagrem tęsknię. Możesz nie brać tego Wisconsin. Został na tym lotnisku i chlo jebany. Też mogłem zostać i pierdolić tu całą podróż. Ale te słowa nie da znaku życia. Dobry chłopak był, no.
By się we dwoje się mynili litami, by was pozamykali i wszystkich do pierdla i, i gówno i dupa.
A w dupę młody zaraz laczka ściągnę, jak ci przypierdolę, to już miał. Idę, idę i nie kiedy wrócę. Do monopolowego. Na trzeźwo, kurwa siedział w tym domu z tobą. W pajacem pierdolonym z tym kurwa debilem z garażu, złodziejem, kurwa. Nic od tego życia kurwa nie ma.
A zostawi ci trochę obiadu?
Nie chcę kurwa twojego obiadu!
Nie, to nie.